Program Start Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej jest realizowany od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Powstał, aby wspierać wybitnych młodych uczonych, którzy nie ukończyli trzydziestu lat i zachęcać ich do dalszego rozwoju naukowego. Laureaci otrzymują roczne stypendium, które mogą przeznaczyć na dowolny cel. Stypendium jest przyznawane w wyniku konkursu. Głównym kryterium oceny kandydata jest jakość i oryginalność jego dotychczasowego dorobku naukowego oraz jego najważniejsze osiągnięcie badawcze. Ocena wniosków składa się z kilku etapów i jest robiona w systemie peer review przez uczonych będących uznanymi autorytetami w danej dziedzinie nauki. Wnioski, które są formalnie poprawne, najpierw ocenia panel ekspercki, który najlepsze z nich kieruje do recenzji. Każdy wniosek zakwalifikowany do tego etapu jest oceniany przez kolejnych trzech recenzentów. Ostateczną decyzję o przyznaniu stypendium podejmuje zarząd fundacji, a zatwierdza ją Rada F N P. Fundacja może dodatkowo przyznać wyróżnienia tym kandydatom, których osiągnięcia badawcze zostały najwyżej ocenione przez recenzentów. W ramach programu został utworzony fundusz imienia profesora Adama Sobiczewskiego. Podwyższone stypendia z tego funduszu mogą otrzymać laureaci specjalizujący się w fizyce teoretycznej, matematyce i astronomii. W programie ufundowano także specjalne stypendium imienia profesor Barbary Skargi za odważne przekraczanie granic między różnymi dziedzinami nauki. Program Start oferuje również stypendia wyjazdowe do zagranicznego ośrodka naukowego oraz możliwość wzięcia udziału w spotkaniu z noblistami w Lindau. Więcej informacji na stronie w w w kropka f n p kropka org kropka p l.